Hej, siemanko wam wszystkim, z tej strony Bulion SWAT cztery po waszym marudzeniu na, w komentarzach, które oczywiście czytam, nie mam to tak, że nie czytam, jak czytam i nie odpowiem na coś, znaczy, że nie ma sensu na to odpowiadać. Tak samo skąd masz grę, gdzie pobrałeś tą grę, tak dalej. Tą grę mam kupioną, kurczę blaszka, mam gdzieś tutaj pudełko, no normalnie.
Zero one reporting, suspect spotted inside one level two in the living room.
Snajper mówi, że ma widok na jakiegoś typa. A dobra, nie chcę mi się tego pudełka wyciągać, bo mam tutaj zbyt dużo pudełek. Są cztery e, służby specjalne, które się zajmują przestępczością, bla bla bla.
Zero one reporting, the target has moved away.
Red team, get ready on the door. Blue team, regroup.
Check. On it.
Dobra, e, to tak, czerwoni ustawiają się przy tamtym wejściu, my idziemy na tył z niebieską drużyną.
Be ready to move. Behind you.
Dobra.
Stack up on that door.
Się tam ustawcie.
Copy. On it.
I pilnujcie tył. Jakby ktoś chciał wyjść. E, ja patrzę na pozycję snajpera, tam na razie nikogo nie widzimy, jest bardzo dobrze. To jest poziom średni, nie jest trudny ani łatwy, to jest średni. Sam raz dla mnie, bo nie pamiętam dokładnie, jak się w to grało. E, więc tak, jeśli drzwi są otwarte, jak powiedział, sprawdzimy sobie lustrem. Czy nikogo tutaj nie ma? Dobra. E, czerwoni, tak? Czerwoni, otwórz i wejść.
Red, open and clear. Go when ready.
Dobra.
Let's go.
Go, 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 go.
Clear so far. Moving forward. Clear.
Reynolds, I'm clear.
Open and clear. Move when ready.
I'm on it, boss.
Dobra.
Move it! Go, go, go!
On the ground, now!
No visible threats.
Reynolds, area clear.
Continuing. Gerard, clear here.
Get ready on the door. Check it.
Check. On it.
Dobra. Mam nadzieję, że nic mi nie zajdzie od tyłu.
It's unlocked. We're good to go.
Bardzo dobrze. Wszystko jest ok na razie. Też nikogo nie ma. Dobra. Z Optifine'em. Będziemy latać na razie. Tu mamy podejrzanego. Dobra. Jest niebieski. Nie wiem, jak przejść na kamerę od nich. Tak? Nie. Żebym nagrywanie nie wyłączył, wiecie? Dobra, jest funkcjonariusz niebieski. Chwileczkę. Sprawdzę sobie w ustawieniach tylko. Tak, tak, tak. Nie? E, to też nie. Rozkazy. Snajper jest. Kontrola perspektyw. Dobra.
Blue.
Hukowy.
Bang and enter the building.
Dobra. Hukowy i czyścić.
Red team. Open and clear. Bang it.
Go, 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 go! Na ziemię! Policja!
Contact has complied.
Get down! Hands in the air!
Suspect in sight.
Police! On the ground now!
Police!
Hands up!
Down Put you down.
Hands up! Now! Hands in the air! Get down! Police! Get down! Now! Get down! Hands in the air! Hands up! Hands up! Hands up and get down!
Na ziemię, na ziemię, na ziemię, na ziemię!
Hands in the air! Get down! Get down!
Stay quiet, you.
Come on.
I got my eye on you, punk. Copy. On it.
Blue team.
Wy go skujcie, tego skujcie.
Take it easy there.
A tego ja skuję. Bardzo ładnie.
What, what the hell is going on? Why are you doing
This is entry team.
This one's not going Secured suspect.
Civilian secured and ready to evacuate.
Roger. We'll come in when it's clear.
Go, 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 go.
Hands in the air! Get down!
Dobra. Sto.
Put your hands up and get down!
O właśnie, ciebie, Chińczyku.
Shit, I thought I was gonna die.
Dobra, mamy cywila.
I got a wife and kids.
T O C, this is entry team.
I need this job.
Civilian is safe, secure, and ready for evac.
Latarkę tu włączyć.
Copy. Trailer standing by.
Tam snajper. Snajper, czy coś widzi? A, ciężko widzieć. Dobra. Ciężko coś dowidzieć stąd.
Entry team to T O C. Suspect is secured.
Gold. Fall in.
Check. Rejoining you.
T O C, this is entry team.
Dobra.
Suspect cuffed and secure for transport.
Mamy tutaj tych już zrobionych typów.
Copy. Continue mission.
In position.
Hands up! Get in there and clear.
Chodźcie i czyście, a ja przejdę się tędy sam.
Copy that.
Go, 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 go!
Go, go, go!
Police! Get down now!
Clear so far.
Get down!
Trailers.
T O C, this is Sierra
All
Get that.
one.
position.
That's
Clear.
Entry
our gun.
Area clear.
team spotted.
Get in position. Check the door.
Ustawić się.
Right on.
Dobra, ouu, ale ty miałeś, gościu, pracownię.
Door is locked.
Dobra, bo już zabezpieczyliśmy dowód już. No, dobra.
Sir, you're in my spot.
Dobra, dobra, super. Cieszę się. Hukowy i wchodzicie.
Bang and clear.
Breaching with C two, sir.
C cztery i hukowy, to jest to.
Suspect in sight.
Whoa.
Police!
Hands now.
Get down now! Police!
Na ziemię, na ziemię, na ziemię, na ziemię, na ziemię.
On your knees!
All clear.
Garage, clear.
No na ziemię, powiedziałem.
Control. Suspect is compliant.
Red. Cuff that clown. Blue.
Roger that, sir.
Get ready on the door. Check it. Copy. On it.
To jest tak, ustawienia. Eee, latarka, latarka. V.
You got a reason for this?
T O C to entry team.
All right.
Jest.
Objectives complete.
I swear, I was just eating dinner.
T O C, this is entry.
Good work, guys.
Suspect
Call this in to debrief.
Udało się! Woo! Cała akcja trwała sześć minut, czyli cały ten nasz nam, nam, nam odcinek. Tak więc dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Do następnego razu. SWAT cztery. Piszcie, czy się podobało. Będą następne odcinki. Tak, to będą następne. No, trzymajcie się, cześć, pa!